Wtorek, 20 kwietnia, Alina Kucharzewska. Witam Państwa w miejskim programie informacyjnym. W dzisiejszym programie m.in. nadzwyczajna sesja Rady Miasta Rybnika, nowe miejsca w rybnickich przedszkolach, a także wizyta gości z miasta partnerskiego Saint Vallier.
Rybniccy radni, chcąc uczcić ofiary katastrofy rządowego samolotu pod Smoleńskim, zwołali nadzwyczajną sesję Rady Miasta. Niezwykle krótkie, ale i pełne refleksji obrady rozpoczęło odczytanie listy ofiar katastrofy z 10 kwietnia. Następnie przewodniczący Stanisław Jaszczuk zaproponował, aby poprzez aklamację przyjąć specjalną uchwałę.
Tak, uchwała w formie oświadczenia, która oddaje na tyle, na ile to jest możliwe, nasze odczucia, nasz ból, którym łączymy się z rodzinami, z wszystkimi rodzinami ofiar tej tragedii, która się wydarzyła pod Smoleńskiem.
Po zakończeniu kilkunastominutowej sesji wszyscy radni, przedstawiciele rybnickich instytucji oraz pracownicy urzędu udali się na rynek, gdzie pod muzeum złożyli wieńce i zapalili znicze na znak pamięci o zmarłych rodakach. Zakończyła się rekrutacja do przedszkoli w Rybniku. Z prognoz, jakie posiadał Wydział Edukacji Rybnickiego Urzędu, wynikało, że będzie potrzebne więcej miejsc w placówkach. Dlatego w czasie konferencji przedstawiciele władz miasta, w tym prezydent Adam Fudali, prezentowali działania, jakie podjęto, by zwiększyć możliwości przyjęcia jak największej ilości przedszkolaków.
Jeżeli chcemy pomóc sporej części tych dzieci, no to dzięki tu działaniom pana prezydenta proponujemy otwarcie 12 nowych oddziałów przedszkolnych. Zgadza się na to, podpisuje umowę 26 kwietnia, ruszy nabór uzupełniający, jeżeli gdzieś pojawią się jakieś wolne.
A od 2008 roku, kiedy to otwarto 5 nowych oddziałów, więc w sumie da to 17 nowych oddziałów przedszkolnych w Rybniku. Ta konieczność tworzenia nowych miejsc związana jest ze zwiększeniem chęci rodziców do wysyłania swoich pociech do przedszkoli. O tym, jak wiele dzieje się w murach rybnickiego kampusu, świadczy wiele inicjatyw organizowanych przez studentów. Poza licznymi akcjami społecznymi studenci także doceniają swoich kolegów i wykładowców. Okazją do tego był interdyscyplinarny konkurs indeksów. W auli Akademii Ekonomicznej wyróżniono specjalnymi statuetkami studentów zdolnych i zaangażowanych w różne działania.
Postanowiliśmy nagrodzić studentów z najwyższą średnią z każdego z wydziału, z każdej uczelni. Pomyśleliśmy, że to jest taki fajny gest w kierunku tych studentów, którzy naprawdę się uczą, którzy działają i którzy jednak mają najwyższą średnią na wydziale.
A takich zdolnych żaków w Rybniku nie brakuje, stąd kilkanaście statuetek, które wręczono. Korzystając z tej wyjątkowej okazji, studenci postanowili również docenić i wyróżnić specjalnymi statuetkami także przyjaciół studentów, a w tym osoby, a także instytucje. Katarzyna Niesporek, przewodnicząca samorządu studenckiego Uniwersytetu Śląskiego, potwierdziła, że wybór nie był łatwy, bo nie mógł być przypadkowy.
Osoba, która pomaga braci studenckiej w realizowaniu wielu przedsięwzięć, służy dobrą radą, zawsze można na nią liczyć. No i tymi właściwie kategoriami głównie się kierowaliśmy, ogólnie prostudencka postawa.
W czasie uroczystości padało wiele słów podziękowań i obietnic dalszej pomocy młodym ludziom studiującym w Rybniku. Francuskie Saint Vallier to jedno z miast partnerskich Rybnika. Goście z Francji odwiedzili nasze miasto na zaproszenie drugiego liceum ogólnokształcącego. Saint Vallier jest pierwszym miastem, z którym Rybnik podpisał deklarację przyjaźni i współpracy. Głównym tematem w czasie spotkania w Urzędzie Miasta były kwestie związane z przyszłorocznymi obchodami 50. rocznicy podpisania umowy partnerskiej Rybnika i francuskiego Saint Vallier.
Est prévu d'organiser le jubilé.
Najpierw odbędzie się jubileusz i obchody 50-lecia zawiązania kontaktów między Rybnikiem i Saint Vallier w maju w Saint Vallier, a następnie dalsza część właśnie, jakby zakończenie tych obchodów będzie się odbywało w Rybniku, bo jest to związane z takim większym programem nawet w powiązaniu z Unią Europejską.
Blisko 50-osobowa delegacja na czele z wicemerem Saint Vallier Richardem Teclé w czasie swojego pobytu w Polsce odwiedziła jeszcze atrakcje turystyczne Bochni, Żywca, Pszczyny, a także pobliskich Rud. Porozumienie pomiędzy samorządem miasta Rybnika a Komendą Miejską Policji jest kontynuacją współpracy w ramach programu prewencyjnego Bezpieczna Dzielnica. Podpisanie porozumienia w sprawie przekazania środków pieniężnych w kwocie 40 tysięcy złotych będzie rekompensatą pieniężną za czas służby policjantów przekraczający normę według ustawy o policji. Zapewni to finansowanie dodatkowych pieszych patroli policji w dzielnicach Niedobczyce, Niewiadom, Chwałowice, Boguszowice Osiedle oraz Maroko-Nowiny.
Ta dzielnica dlatego, że tak powiem, występuje tam największe zagrożenie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę ruch ludności oraz ilość stwierdzanych czynów zabronionych, przestępstw i wykroczeń, są te dzielnice najbardziej zagrożone. Dlatego te patrole piesze idą właśnie na ten teren, żeby ludzie widzieli tych policjantów i w razie potrzeby oczywiście mogli tą interwencję wykonać jak najszybciej.
Program Bezpieczna Dzielnica ruszył z początkiem kwietnia i potrwa do czasu wykorzystania środków finansowych przekazanych policji. Dzięki tym działaniom w dzielnicach ma być bezpieczniej, a mundurowi częściej odwiedzając miejsca zagrożone przestępczością, lepiej będą wiedzieli, jak zapobiegać czynom zakazanym.
W dzisiejszym odcinku Miejskiego Programu Informacyjnego zaglądamy do dzielnicy Kamień. Okazją ku temu było tradycyjne spotkanie seniorów, jakie tam zorganizowano. Początkowo spotkania organizowane były w szkole podstawowej, ponieważ przygotowania utrudniały normalne funkcjonowanie placówki, dlatego zdecydowano się, że spotkania seniorów będą organizowane w miejscu niezależnym i dlatego zdecydowano się na jedną z restauracji.
Dzielnica mi się wydaje bardzo zgrana. Dlaczego to mówię? Próbuję organizować, jestem odpowiedzialny taki za budowę dróg systemem gospodarczym. W zeszłym roku udało nam się zrobić 4 drogi. W tym roku chciałbym zrobić 5.
By ta cicha dzielnica mogła także zapewnić mieszkańcom jak najwyższy standard zamieszkania. Ksiądz proboszcz z parafii w Kamieniu dziękował seniorom dzielnicy za to, że nigdy nie zawiedli i kiedy trzeba, pomagają bliźnim.
Zawsze można liczyć, zwłaszcza na tych starszych, na tą starszą część parafii, tak zwanych zasiedziałych autochtonów. Ci są zawsze jakiś tacy właśnie bardzo związani blisko ze sobą, mają tutaj tradycje bardzo rodzinne.
Spotkanie seniorów urozmaicały występy dzieci z tamtejszego przedszkola, a jeszcze przed zakończeniem tradycyjnego spotkania słychać było wiele głosów zadowolenia i postanowień, że za rok znów się spotkamy. Motocykl ratunkowy dla Rybnika to akcja społeczna zainicjowana przez Bractwo Kurkowe, a mająca przyczynić się do zakupu motocykla pełniącego rolę karetki pogotowia, która dużo szybciej i sprawniej będzie w stanie poruszać się w drogowych korkach. W związku z tą akcją odbędzie się także licytacja przedmiotów pozyskanych przez Bractwo, a także specjalnych kropel życia. Ze względu na żałobę narodową i uroczystości pogrzebowe imprezę w RCK przeniesiono na 28 kwietnia na godzinę 18. Miejsce pozostaje bez zmian i będzie to Rybnickie Centrum Kultury. Basen w Boguszowicach jest areną wielu zmagań sportowych. Jednym z nich były Mistrzostwa Młodzików w pływaniu. Dwunastolatkowie z różnych klubów z całego województwa rywalizowali ze sobą o tytuł najlepszego. To jednak nie jedyna pływacka rywalizacja w Boguszowicach. Kilka dni po tym, jak młodzi pływacy z całego Śląska zmagali się ze sobą, przyszedł czas na starszą młodzież, czyli uczniów szkół ponadgimnazjalnych, a ci rywalizowali w ramach Licealiady. Pomysłodawcą Licealiady był Paweł Gańczosz, jeden z uczniów, który chciał zwyczajnie zmierzyć się ze swoimi rówieśnikami.
Pomysł wziął się z tego, że chodząc jeszcze, uczęszczając do Liceum Ogólnokształcącego w Rydułtowach numer 1, Moim zamysłem było zmierzenie się, jeżeli chodzi o powiat wodzisławski, jak i rybnicki, wszystkich pływaków, żeby po prostu zmierzyli się na arenie w Rybniku, żeby po prostu pokazali, na co ich stać.
Obecnie Paweł jest ratownikiem WOPR-u i dopatruje, jak jego młodsi koledzy rywalizują ze sobą. Z roku na rok w coraz to większej ilości, bo Licealiada przyciąga coraz to większe rzesze pływaków. Wśród 12 rywalizujących ze sobą szkół najlepsi okazali się reprezentanci pierwszego LO z Rybnika. Drugą lokatę zdobyli uczniowie Zespołu Szkół Technicznych z Wodzisławia, a trzecie miejsce wywalczył Zespół Szkół Ekonomicznych, także z Wodzisławia.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku Miejskiego Programu Informacyjnego. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia już za tydzień.